Doda, popularna polska piosenkarka, ostatnio wywołała burzę na mediach społecznościowych, publikując nagrania, w których zachwala suplementy diety ze swojej własnej linii. W jednym z filmów otwarcie przyznaje, że zdiagnozowano u niej chorobę Hashimoto wiele lat temu. Jednak postanowiła nie sięgać po tradycyjne leczenie. Zamiast tego uwierzyła w moc niekonwencjonalnych metod, takich jak zdrowa dieta oraz suplementy. Tylko dzięki nim udało mi się wyleczyć tarczycę, twierdzi. Doda wyraża gotowość, by dzielić się swoją wiedzą i pomocą z innymi kobietami, które mogą borykać się z podobnymi problemami zdrowotnymi. Piosenkarka podaje, że aż co druga kobieta w Polsce może mieć problemy z tarczycą, co wzbudziło wątpliwości u dziennikarzy, w tym Michała Janczury z Wirtualnej Polski. W swoich twierdzeniach nie przytacza ona jednak żadnych źródeł naukowych, podczas gdy badania mówią o zupełnie innym obrazie, wskazując, że problemy z tarczycą dotyczą jednej na pięć Polek. Doda, obserwując swoje koleżanki, które stosowały tradycyjne metody leczenia, zainspirowała się do stworzenia suplementów, w co jednak mogą wątpić niektórzy eksperci. W odpowiedzi na te kontrowersyjne twierdzenia główny inspektor farmaceutyczny Łukasz Pietrzak postanowił przyjrzeć się sprawie. Podkreślił, że przypisywanie suplementom diety właściwości leczniczych jest niezgodne z obowiązującymi przepisami prawnymi. Osoby, które promują produkty przypisując im działanie typowe dla leków, mogą ponieść konsekwencje prawne, w tym grzywnę, zaznacza Pietrzak. Ostrzega, że działania Dody mogą być nie tylko mylące, ale i duszącą pułapką dla zdrowia jej obserwatorów. W kontekście kulinarnym nie można zapomnieć o składzie wspomnianych suplementów. Dietetycy z Wirtualnej Polski zwrócili uwagę, że promowany produkt zawiera jod, którego suplementacja nie jest zalecana dla osób z chorobą Hashimoto. To kolejne zastrzeżenie, które stawia pod znakiem zapytania skuteczność i bezpieczeństwo stosowania tych preparatów. Redakcja W P próbowała skontaktować się z Dodą, aby uzyskać dodatkowe informacje oraz dowody na to, że jej metoda jest skuteczna. Stanowisko piosenkarki oraz jakiekolwiek wyjaśnienia w związku z zarzutami pozostają jednak bez odpowiedzi do tej pory. W obliczu tych wydarzeń widać, jak ważne jest podejście krytyczne do propagowanych metod leczenia i suplementacji, zwłaszcza gdy mowa o zdrowiu. Wspieranie się rzetelnymi informacjami naukowymi i badaniami jest kluczowe, aby uniknąć nieporozumień i niepotrzebnych zagrożeń w walce z chorobami, które dotyczą tak wielu kobiet w Polsce.